Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy już prawie za nami. W drugim już pandemicznym roku branża growa absolutnie nas nie zawiodła. Podczas całego dwa tysiące dwudziestego pierwszego mogliśmy oglądać lub nawet wirtualnie brać udział w wielu wydarzeniach. Jednak to na tych najważniejszych. E trzy, Gamescom, The Game Awards skupię się w tym materiale. Zarówno na temacie gier, które wyjdą w niedalekiej przyszłości, jak i tych, które w tym roku już swoją premierę miały. Pierwszym i największym wydarzeniem w roku są coroczne targi E trzy. Wydarzenie odbywa się w Los Angeles, a fani z całego świata łączą się na Twitchu czy na YouTubie, aby przyjrzeć się zapowiedziom gier i sprzętu, które najczęściej w ciągu następnego roku są dostępne do kupienia i ogrania. Jak co roku na E trzy prezentowali się najwięksi wydawcy growi na świecie, jednak nie zabrakło również twórców mniejszych, indie gier, podczas segmentu nazywającego się odpowiednio Indie Showcase. Najciekawszymi konferencjami, jakie mieliśmy okazję zobaczyć, byli najwięksi gracze Ubisoft, Microsoft Xbox oraz E A. Ze swoim wydarzeniem E A Play, które nie odbywało się w ramach targów, ale przez zbliżony termin i tematykę trudno ten event oddzielić od innych wydarzeń. W tym roku na E trzy zabrakło niestety konferencji Sony PlayStation, jednak na szczęście firma wróciła do nas później z PlayStation Showcase, które było bardzo zbliżone do wydarzeń oglądanych na E trzy, jednak odbyło się dopiero w drugiej połowie października. Jednak od początku. Ubisoft zaprezentował ciekawe, nowe spojrzenie na swoją największą markę strzelankową, Rainbow Six, pokazując Rainbow Six Extraction, strzelankę pierwszoosobową bazującą na Rainbow Six Siege, jednak opartą przede wszystkim na trybie współpracy graczy walczących ze strasznymi przybyszami z kosmosu. Gra w ciekawy sposób łączy współczesne wyposażenie z wszechobecną mazią, glutami i obślizgłymi przeciwnikami. Zainteresowani nie muszą czekać już długo na premierę, bo ta już w styczniu przyszłego roku. Kolejna ciekawa gra zapowiedziana przez Ubi premierę miała w październiku. Riders Republic to gra dla wszystkich pasjonatów sportów ekstremalnych. Gracze mogą zasiąść na rowerach górskich, wpiąć na nogi narty czy snowboard lub wskoczyć w wingsuit. Brzmi fajnie? Będzie brzmiało jeszcze lepiej, jeśli spodobał wam się Steep. Gra o ekstremalnych sportach zimowych, ponieważ Riders Republic wygląda identycznie, tylko można zaobserwować trochę mniej śniegu. Tegoroczne E A Play Live zostało zdominowane przez prezentację Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, gry, która miała wrócić do dziedzictwa złotych czasów Battlefielda, części trzeciej i czwartej. Gra z niesamowitymi prezentacjami, piękną grafiką i olbrzymim hypem. Niestety nie podołała oczekiwaniom graczy. Gra nudna, pusta, z za dużymi mapami, na których trzeba pomykać czasem po kilka dobrych minut, żeby dostać się od punktu do punktu. Nie spodobała się graczom, co prezentuje jej ocena w serwisie Metacritic. Recenzenci ocenili ją na sześćdziesiąt osiem punktów na sto możliwych. Niezła liczba. Jednak co gracze mieli do powiedzenia? dwa na dziesięć. I, i to, to nie jest żart. Gra otrzymała średnią dwa i dwa na dziesięć z ponad czterech tysięcy recenzji. Więc jeżeli postanowiliście sobie lub komuś sprawić tę grę na święta, to No, nie mam dobrych wieści, ale wciąż życzę dobrej zabawy. No i niekwestionowane zwycięstwa czerwcowych targów. Microsoft. Microsoft zrobił to co zwykle. Skradł show pokazem po pokazie po pokazie. Konferencje tej firmy nigdy nie są przegadane, ponieważ mają tyle materiału do pokazania, że trzeba lecieć, bo inaczej się nie wyrobią. Kolejnym plusem premier gier Microsoftowych jest ich natychmiastowa premiera w usłudze Game Pass. Jeśli dobrze traficie na promocję, Game Pass na trzy miesiące za cztery złote, możecie cieszyć się waszą ulubioną grą praktycznie za bezcen. Zrobiłem tak właśnie ja, z zapowiedzianą na E trzy Forzą Horizon pięć. Genialna gra, wspaniała arcade'owa samochodówka i mogę ją z czystym sercem polecić każdemu. Jedyne co frustruje od dnia premiery to fakt, że Microsoftowi nie idzie najlepiej naprawianie funkcji sieciowych, które jakby nie patrzeć są istotne w grze skupionej nawet w trailerach na kooperacji i współpracy. Mimo początkowego sceptycyzmu, z czystym sercem mogę polecić również Back four Blood, duchowego następcę serii gier Valve Left four Dead. Po prezentacji gier i potężnym marketingu wciskającym tę grę w każde wydarzenie branżowe, nie byłem nią w ogóle zainteresowany, aż do momentu, w którym mogłem w nią zagrać za darmo. I jest super. Zombie zabija się świetnie, model strzelania jest przeprzyjemny, flaki i krew pokrywające bohaterów razem z postępem misji nadają całemu experience'owi Back four Blood niesamowitej imersji. Jeżeli znajdziecie trzech kumpli chętnych do rozgrywki, na pewno szybko się nie znudzicie. A nawet jak nie macie kumpli, to gra szybko wam jakichś znajdzie, ponieważ matchmaking działa szybko i dobiera nam współtowarzyszy walki ludzi z zombie. Jeśli wasza pamięć sięga przełomu dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, na pewno pamiętacie grę, która zjadła i przeżuła cały internet. I zanim zapytacie, tak, Among Us cały czas istnieje, a nawet jest rozwijane. Jak pokazuje Steam Charts kropka com, nawet cały czas ma wierny fanbase, który cały czas łoi w produkcję Innersloth. Jednak liczby, jakimi obecnie szczyci się ta gra, są niczym wobec zimowego, pandemicznego piku popularności. Także dziwi decyzja umieszczenia tej gry podczas konferencji Xboxa. Ale to nie koniec zaskoczeń związanych z Among Us. Podczas The Game Awards został zaprezentowany pewien ciekawy trailer Among Us V R. Ciekawi mnie, kto w to będzie grał. No dobrze, ale jeżeli już jesteśmy w temacie dużych konferencji, odświeżmy sobie może PlayStation Showcase dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Słyszeliście kiedyś może o grze, w której napadamy na banki, handlujemy narkotykami i generalnie robimy wszystko, co się da, aby wejść na szczyt gangsterskiego półświatka, a skrót od pierwszych liter nazwy to G T A? Tak! Nareszcie potwierdzono szóstą część? Nie, po prostu zapowiedziano premierę G T A pięć. Ośmioletniej gry na trzecią już z kolei generację konsol. Zapewne dostanie jakiś nowy content, powiecie. Nie, po prostu dostanie lepszą grafikę i dodatek do G T A Online z doktorem Dre, który zgubił telefon z nową płytą. Nie jesteście zadowoleni? Nie. I nie dziwię się w ogóle, bo Rockstar musi przestać mydlić graczom oczy.
Jednak mówiąc to, pamiętam o Red Dead Redemption dwa i o tym, jak wspaniałą przygodą było. I wtedy właśnie gdzieś głęboko w sercu pojawia się cicha nadzieja na dobre i też satysfakcjonujące G T A sześć. Ale teraz nadal grajcie w online i kupujcie sharkardy, bo Rockstarowi zaraz skończą się pieniądze. Przejdźmy może do Gamescomu. Impreza corocznie odbywa się w drugiej połowie sierpnia w Kolonii w Niemczech. Ponownie mogliśmy ujrzeć zatrzęsienie trailerów i treści, takie jak na przykład reboot kultowej serii Saints Row. Mimo trochę Fortnite'owej grafiki na pierwszej zapowiedzi, myślę, że jest to gra godna śledzenia i mimo tego, że nie może już szczycić się tytułem rywala G T A, miejmy nadzieję, że otrzymamy kupę dobrej zabawy. Hmm. Prawie zapomniałem o największym hicie Ubisoftu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Far Cry sześć istnieje i nawet niedawno miał swoją premierę. Po raz kolejny wcielamy się w rebelianta, który wyzwala kraj spod wpływów krwiożerczego i nie do końca zdrowego na umyśle tyrana. Po raz kolejny Ubisoft robi największy plac zabaw w historii serii. Po raz kolejny będziemy ratować mieszkańców totalitarnej wyspy przed władzą, po kolei wyzwalając regiony z pomocą mniejszych aktywności. Brzmi jak każda gra Ubisoftu? Tak. Czy jest grupa ludzi, którzy kochają takie gry? Jest, ale jest wyjątkowo mało wokalna. Dużo częściej można usłyszeć marudzenie, że znowu to samo i że w sumie to trochę już takie nudne. I osobiście po wielu latach grania w Assassin's Creed, różne gry spod szyldu Tom Clancy's, czy nawet same poprzednie części Far Cry'a, nie mam ochoty na odwiedzenie Jary. I czytając media branżowe, mam wrażenie, że to nie tylko ja. Nowy Far Cry jest wspomniany głównie z obowiązku lub z, ze sponsoringu i nie spotkałem się z kimś, o kim mógłbym faktycznie powiedzieć, że jara się tą grą. I po szybkim sprawdzeniu ocen nie mylę się w tym temacie. Przechodząc do niedawno zakończonych The Game Awards. Jest to gala przede wszystkim działająca jak Oscary w branży growej. Jednak i tu nie brakuje segmentów z zapowiedziami czy ogłoszeniami nowych tytułów. Statuetkę gry roku otrzymało It Takes Two, gra Electronic Arts stawiająca przede wszystkim na kooperację między dwoma graczami, i gra ta ex aequo z Forzą Horizon pięć otrzymały po trzy wyróżnienia. W tym roku widać dużo mniejszą koncentrację nagród w rękach jednego tytułu w porównaniu z na przykład rokiem zeszłym, gdzie The Last of Us Part dwa dostała siedem statuetek. Wiąże się to między innymi z delikatną posłuchą w branży w tym roku, gdyż nic nie stało się takim hitem jak wspomniana wcześniej gra Naughty Dog. Jednak ponownie naszą wyobraźnię mogły rozbudzić nowe trailery i zapowiedzi. Do najciekawszych z nich należał z pewnością Elden Ring, czyli gra stworzona przez twórców Dark Souls i George'a R R Martina, twórcę gry o Tron. Wiemy, że będzie trudno, wiemy, że będzie mroczno i wiemy, że będzie krwawo, więc dla fanów Souls-like'ów pozycja obowiązkowa. Może na koniec jeszcze polski akcent. Na The Game Awards zaprezentowano także nowy trailer Dying Light dwa, który wygląda totalnie obłędnie. Gra ta ponownie połączy parkour, walkę wręcz i potworne ilości zombie, tylko czyhających na nasze małe potknięcia. Tytuł ten dodatkowo opatrzono pod tytułem Stay Human, co jeżeli brać pod uwagę pierwszy zwiastun, może oznaczać fabularne poszukiwanie lekarstwa na bycie zainfekowanym przez zombie.
Jak całkiem łatwo można zauważyć, wydarzenia growe są głównie związane z prezentacją sprzętu i nowych tytułów na niego. Jednak dostarczają nam naprawdę wiele emocji, szczególnie kiedy zobaczymy, że następna część naszej ulubionej serii gier już za rogiem. Jedyne, co nam pozostaje, to czekać na czerwcowe E trzy i mieć nadzieję, że i tym razem wysoki poziom prezentowanych produktów zaspokoi głód nawet najbardziej zajadłych graczy. Dla Radia Meteor Jakub Jacaszek.